Kończy się D23 w Brazylii i o dziwo to jest kolejne expo disneyowskie, na którym dostajemy nowe zwiastuny, nowe informacje, nowe wszystko. Ogólnie się
Tak, i po raz kolejny dostaliśmy zwiastun Daredevila.
Co?
To znaczy ludzie, którzy tam byli, ale nie my.
Ha? A. Więc dzisiaj nie będzie Daredevila. Cześć, witajcie w Hype Trainie. Ja jestem Jacek, ze mną jest Radek. Obejrzymy sobie nowe zwiastuny Kapitana Ameryki, Nowy Wspaniały Świat, którego premiera w lutym, oraz Thunderbolts z gwiazdką. To nie będzie tak jakby zwiastun, ale jakiś special look dla tam Brazylii, ale jednocześnie dla nas.
A. Tak.
Ogólnie Brazylia musiała mocno urosnąć tam w rankingu krajów u Disneya ogólnie w krajach popkulturowych, ponieważ na tych różnych expo, nie tylko D23, ale na tych CCXP i na tych innych eventach brazylijskich jakoś dużo tam rzeczy zapowiadają. Rzadkość, co nie?
Tak, znaczy ja sądzę, że gdyby, nie wiem, Polska, nie wiem, przyjęła Czechy, Słowację i jeszcze kilka innych krajów, to już też bylibyśmy ważnym rynkiem dla Disneya. Według mnie należy to przemyśleć i zauważyć, jakie z tego mogą być korzyści.
3, 2, 1, start.
You asked for me. Here I am.
Jest Isaiah Bradley.
O.
You want to help me?
Is there anything you remember?
O.
Ladies and gentlemen, the President of the United States, Thaddeus Ross.
Czy tam wcześniej było tyle ziarna w poprzednim zwiastunie?
Nie wiem. U.
Bo pomimo słabego bitrate'u coś tam widzę.
Whatever this is, Cap, be careful.
No? Jakie filtry nałożyliście w Marvelu?
What do we know?
There were 5 shooters. This was a coordinated terrorist attack, sir.
I was a wartime general.
O.
Co Disney ma teraz takie dobre zwiastuny ostatnio?
Now I'm a wartime president. Your inner circle's been compromised.
Oprócz Króla Lwa.
Let me fix it. Watch yourself.
Wiesz, zwiastuny Tajnej Inwazji też były dobre.
You're not Steve Rogers. Right.
A.
I'm not.
Uuu.
Nawet w tym ogrodzie, nawet tam, gdzie są te wiśnie, czy tam cokolwiek tam było, to nawet tam...
Wait for it.
No Jezu, naprawdę, naprawdę, że walnęli na cały film jakiś filtr.
We're on the brink of war.
I nie narzekam.
I can't trust anyone.
Ciekawe, czy to tylko na potrzeby zwiastuna. Jezu, to dobrze wygląda.
Nothing about this feels right.
Captain America. You ever ask yourself, who's playing who?
O!
Eternals reference.
Someone's been
Znowu.
Zawsze w naszym sercu.
pulling the strings on everything.
You're under arrest.
I don't want a variable out there that I can't control.
Jest to zdecydowanie inny zwiastun niż zwykle w Marvelu.
Captain America caught without his wings. You like to play dress up and blindly execute the state's orders.
Don't say I didn't warn you.
What if this is a trap? You don't even know what this is.
Ojej. O!
Since when were they red?
You want me? Come and get me!
To już jest bliższe temu, co zobaczymy rzeczywiście finalnie, jeśli chodzi o efekty specjalne, niż jakby porównując sobie do poprzedniego zwiastuna. O matko bosko, coś to się stanęło?
Trzeba powiedzieć o tym, znaczy to już mówiliśmy przy pierwszym zwiastunie do Kapitana Ameryki, że naprawdę tak jakby ktoś inny zaczął te zwiastuny montować, bo one są, no...
Nie, ale ten w ogóle, to o co mówiłem po drodze o filtrach. Zauważyłeś, Radku, że nie dość, że mamy ten taki trochę więcej ziarna w porównaniu do poprzedniego zwiastuna, to jeszcze takie, jak są statyczne ujęcia, to widać tak, że troszkę się rusza, tak jakby to było zgrywane z taśmy. Jeśli chodzi, tak próbuję imitować to, jakby to było nagrywane na taśmie 35 mm, ale nie jest.
Tak, ale mamy też ten zamysł z tym takim podzieleniem tego ekranu na dwie połowy i tak jakby no...
What? Ale co?
I tak jakby mamy na przykład tą scenę, jak jest na przykład połowa głowy Harrisona Forda, połowa głowy Antoniego Mackiego, no. I tak jakby Ford jest najmocno naprawdę akcentowany, ten jego wątek, tak jakby ta jego relacja pomiędzy właśnie nim a Samem Wilsonem.
Nie wiem, nagle ten film stał się...
No oczywiście.
I nadal mamy tutaj, jak to powiedział Tomek, czerwonego Pudziana, mamy tutaj <laughs> czerwonego Hulka, ale nadal jakby to się stało jakieś takie bardziej namacalne, pomimo tej całego festu, efektów specjalnych, wybuchów, latania wszędzie i w ogóle. Nie wiem.
Tak, i oczywiście mamy nasze wielkie nawiązanie do Eternals, co też pokazuje, że naprawdę pamiętamy o tym filmie.
Jestem zdziwiony. Eternals...
Jeszcze Kevin Feige was zaskoczy.
Wrócimy do tego jeszcze.
Tak.
Kevin nam obiecał.
Dokładnie. Będzie. Okaże się, że nie wiem, w Avengers będą skrywać w tych Eternals wszędzie tych aktorów, ten i nagle się okaże, że w Avengers wątek Eternals nagle się stanie istotny.
To nie wiem, czy stanie się istotne, ale czy jesteśmy w stanie wykluczyć, że Eternals gdzieś się tam objawią To jest w ogóle zabawne, że rozmawiamy o tym w kontekście zwiastuna nowego Kapitana Ameryki.
<laughs> Tak, bo ja...
Mieliśmy tutaj jeszcze jakieś więcej ujęć z tą postacią, którą gra Giancarlo Esposito.
Tak.
Już teraz nie mam teraz wrażenia, że jest to oderwane od całej reszty, tak jak w tym pierwszym zwiastunie mówiłem o tym, co nie?
Nadal nie ma go dużo, ale tak jakby oczywiście wygląda to dużo lepiej, ale tak jakby ja tutaj oczywiście skupiałem się o ten teraz, a jednak widać o tym, że ten film, i mam nadzieję, że tak będzie, bo na przykład miałem taki problem z Czarną Panterą, bo jednak Czarna Pantera jest według mnie druga, jest naprawdę fajnym filmem, a jednak tam za dużo było takich wątków, które miały tak na siłę budować nam świat. I mam wrażenie po tych zwiastunach, po tym, co na razie dostajemy, że raczej spodziewam się tutaj bardziej spójnego filmu. Może będą tak jak oczywiście te rzeczy tutaj właśnie z Celestianem, jakieś właśnie takie oczka, jakieś takie nawiązania, a one nie będą tak po prostu nam po prostu całe potężne wątki, które po prostu w sumie nie idą w żadną stronę, bo budują nie wiadomo co.
Dobra, to przechodzimy do zwiastuna Thunderbolts, zapowiedzi Thunderbolts.
Tak. Thunderbolts nas po pierwsze zaskakuje tym, że dostaliśmy już drugą zapowiedź, tak w sumie można powiedzieć, i po raz kolejny ta zapowiedź jest długa, bo ona ma 3,5 minuty, więc już tak 7 minut dostaliśmy w sumie z tych Thunderbolts.
Tak, ale w sumie tak ponad minuta na początku to będzie scenka. Dobra, start.
Oh, America's so big. You ever drive through Oklahoma? It's so flat.
Florence Pugh, najlepsza.
You got a convoy approaching fast. Step on it.
Come on. Come on, baby.
Okay, a bit faster, please.
Lexi!
Okay, don't worry, don't worry. Engaging defensive measures.
Oh my God.
Wait, that's not...
Taki typowy klimat. Trochę humorku.
Tak.
Właśnie to mnie ciekawi w kontekście tego filmu. Jaka tutaj będzie dynamika? Jaki będzie ten humor?
Tak. Bo od razu już widzimy, że jednak to...
Jest...
It's a Winter Soldier.
Nie no, nie ciesz się tak.
Ale widać, że to jest zupełnie inny klimat niż to, co widzieliśmy w Kapitanie przed chwilą.
Jeszcze teraz tego nie widzę.
Znaczy ja już widzę, tak jakby, że to nie jest, bo jednak ten zwiastun kapitana był bardzo poważny przez cały czas. A tutaj to już jest
A nie w porównaniu do kapitana.
Tak, do kapitana.
To tak.
That's not good.
No właśnie, nie tak dobrze.
How crazy is it to think of all the monumental fights that happened exactly here where you're standing?
I teraz wy się pojawiacie tutaj.
I mean, the place wasn't cheap, but it's got good optics. Look at you. You are all so adorable.
Eat shit, Valentina.
O!
The assignment is... Oh, wait, hang on.
O!
Assignment is complete.
What kind of super serum did you get?
I don't know, regular. Hydra.
Hydra? Oh, fancy.
Red Guardian jest świetny.
The Red Guardian.
What?
Everyone here has done bad things. Shadow Ops.
Wyatt Russell mocno zyskał w moich oczach po wielu produkcjach.
And you, former Red Room assassin.
Ostatnich.
God only knows the blood on your hands.
Pretty ludicrous coming from the dime store Captain America.
I'll have you know I was actually the official Captain America, so.
Yeah, for like 2 seconds. <laughs>
<laughs>
W sumie obie produkcje.
Okej, jest trochę inny ten, jest trochę inny ten humor, ale pasuje mi to.
Who are you?
I'm Bob.
Właśnie fajne, że to nie jest montaż zwiastuna typu, wiesz, o lecimy po wszystkim raz, dwa, raz, dwa, tylko mieliśmy na początku scenkę, mamy tutaj jakieś pojedyncze fragmenty wyjęte z filmu właściwie.
You can't escape the past.
So you can either do something about it now.
Takie ogólnikowe hasła.
Czyli ogólnie czuję, że czy to już w pierwszym zwiastunie było. Jelenia, Red Guardian to będzie bardzo ważny.
Tak.
So what, we all just punch and shoot?
We are the Thunderbolts!
Can't call ourselves that.
Thank God.
O, a czemu nie?
Thunderbolts. It's a cool name.
Kevin Feige nam zabronił.
<laughs> Dobrze,
Teraz zauważyłem, że to jest ta czcionka, ten impact, a la impact, który się pojawiał na plakacie, który krytykowałem. Dobra, co sądzimy?
Tak. Sądzimy tyle, że, znaczy tak jak już powiedziałem w trakcie, że no widać, że to jest jednak zupełnie inny film, przynajmniej to, co nam pokazują, bo tak jak Kapitan Ameryka, to jednak idzie takie w stronę bardziej właśnie tego zimowego żołnierza, właśnie w te takie najcięższe strony MCU, natomiast Thunderbolts to już są tacy trochę Strażnicy Galaktyki. Nie oczywiście aż w takim stopniu, bo to jednak Strażnicy Galaktyki to jednak ten humor tam jest do potęgi którejś i mamy oczywiście gadającego Szopa i jak mamy gadającego Szopa, to wiadomo, że humoru jest <laughs> dużo więcej z samego tego powodu, ale tak jakby widać, że tutaj próbują zrobić taki trochę Legion Samobójców, trochę coś tego typu.
Ale nie za mrocznie, ale też żeby nie było za luźno, jak w przypadku zwykle, jak to wygląda w takich produkcjach u Marvela, o czym wspominałeś wcześniej. Jeszcze odnośnie Kapitana Ameryki, ja mam, tak mi przyszło do głowy właśnie, że ja trochę mam wrażenie, że ten zwiastun ostatni to wygląda tak, jakby właśnie Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz chciał być zimowym żołnierzem Tak spotęgowane jest to jeszcze mocniej. Albo tak jak niektórzy to mogą pamiętać przez różowe okulary, albo właśnie zupełnie nie różowe, bo tam było mniej kolorów. Ale wracając do tych Thunderbolts, to co robi ten zwiastun, ta zapowiedź dobrze, to nie wszyscy siedzą w tym poletku Marvelowym. No jednak warto będzie zarysować ludziom ten team. Ludzie jak zobaczą nazwę Thunderbolts, to nie będzie coś, co można będzie, co wszyscy kupią od razu, co nie?
Tak, tym bardziej, że to już w ogóle, ale ten zwiastun jednocześnie jest o tyle ciekawy, że tu mamy na przykład wprost na przykład nawiązanie do serialu Falcon i Zimowy Żołnierz, co jest istotne w obu tych produkcjach, to znaczy to jest też bardzo ciekawe w kontekście obu tych produkcji, które mamy zapowiedziane na połowę drugiego, znaczy na połowę przyszłego roku, że one stricte wychodzą nam z Falcona i Zimowego Żołnierza.
Tak, jedno mniej, to znaczy jeden, to znaczy Kapitan Ameryka w 100%, a Thunderbolts wywodzą nam się z kilku seriali Disney Plusowych właściwie.
Tak, i z Czarnej Wdowy jeszcze.
I filmów też. I Ant-Mana drugiego i w ogóle ze wszystkich, tylko w tym przypadku może niektóre postaci będą tutaj potraktowane lepiej.
Tak. Tak. Oczywiście, oczywiście, ale też zobacz, ciekawe, jak to będzie ostatecznie w samym filmie. Twórcy tego filmu muszą wyjść z założenia, że nie każdy musi kojarzyć każdą postać, a jednocześnie jeżeli tak, a jeżeli za bardzo pójdziemy w stronę tak jakby tłumaczenia wszystkiego, to też to przejdzie, no też będzie po prostu nudzić ten film.
Nie, dosłownie. Nikt nikogo nie zna. Jup.
Więc tu jest trochę spory problem, jest taka rzecz do rozwiązania, a tak jakby patrząc na ten zwiastun, to ja widzę potencjał na to, żeby w jakiś nam zabawny, przyjemny sposób nam to przedstawić.
Tak, bo jest to gadatliwa <laughs> zgraja ziomeczków, zdecydowanie. Cieszy mnie trochę też to, że tutaj skupiliśmy się bardziej na jakichś interakcjach. W poprzednim zwiastunie mieliśmy więcej pokazanej akcji i oto jestem już w miarę spokojny. Teraz jakby już mam bardziej pełniejszy obraz tego filmu i o dziwo mam paradoksalnie lepszy obraz, jak będzie wyglądać ten film, niż sam Kapitan Ameryka. Nowy Wspaniały Świat. Bo tam były te dwa zwiastuny, które są, no niby idą w tę samą stronę, ale mam wrażenie, że są dwa zupełnie różne kierunki.
Tak.
Wizualnie też są przedstawione inne rzeczy w dwóch zwiastunach, więc jestem ciekawy, jak rzeczywiście finalnie będzie to wyglądać w tym filmie.
Tak.
A tutaj jest spójnie.
No ja no...
Od początku, kiedy zobaczyliśmy pierwszy zwiastun.
Tak, ja natomiast się trochę boję, że jak dostaniemy pełny zwiastun, to on będzie trwał 5 minut.
Nie, nie, no może już bez przesady. <laughs> Dobrze, dajcie nam znać, co wy uważacie o tych dwóch zwiastunach. Wpadajcie na naszego Discorda, Pasażerowie Hype Trainu, na inne reakcje oraz na nasze podsumowanie tygodnia, które było pewnie wczoraj, jak to wrzucamy, i tam mówiliśmy więcej rzeczy o D23 w Brazylii i ogólnie rzeczy, które się dzieją w popkulturze. Do zobaczenia. Na razie.